Dzień dobry, cześć, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Tym razem będzie to, jak widzicie po tytule, T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Od razu mówię, proszę nie zwracać uwagi na moją y, dziwną czapkę Mikołaja, po prostu <laughs> kupiłam ją w Action i no słuchajcie, no ona jest trochę dziwna, ale y, jest trochę na mnie za mała, w sensie, wiecie, nie mogę jej tak całkowicie naciągnąć na głowę, ale y, po prostu to zignorujmy. Ważniejsze są tutaj teraz książki. Przedstawię Wam książki, jakie chciałabym przeczytać w nadchodzącym roku. Em, wybrałam dwadzieścia pięć tytułów, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, żeby mniej więcej sobie czytać, wiecie, dwie książki miesięcznie. Nie mam pojęcia, czy mi się to uda. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mi się to uda, e, wypełnić. E, mamy tutaj w sumie różnorodność, bo mamy, em, i klasyki, i mamy horror, i mamy książkę po angielsku, która jest romansem, i mamy fantastyki trochę. Także no, y, wiecie, mamy troszeczkę miszmasz. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla mnie równie, em, różnorodny, tak jak ten dwa tysiące dwudziesty. Y, no ale już bez zbędnego gadania przejdę do pokazywania tych książek. E, zacznę od tego, że na pierwszym miejscu chciałabym sobie przeczytać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku całą serię Baśnioboru. E, dlaczego? Dlatego, że te książki już stoją u mnie na półce trochę, e, już kilka miesięcy. No i wiecie, one cały czas mnie tutaj przyciągają, przyciągają mój wzrok i stwierdziłam, że no nie, no po prostu muszę je w końcu przeczytać. E, mamy pięć tomów, czyli mamy już pierwsze pięć książek. Em, może je przedstawię po kolei. E, mamy baśnio, Baśniobór, po prostu Baśniobór to jest tom numer jeden. E, mamy Baśniobór, e, Gwiazda Wieczorna Wschodzi. Bardzo ładne okładki w ogóle mają te książki, bardzo mi się one podobają. E, Baśniobór Plaga Cieni. E, Baśniobór Tajemnice Smoczego Azylu. E, I ostatni tom to Baśniobór Klucze do Więzienia Demonów. Także tak to się prezentuje. E, I to są właśnie pierwsze pięć, to jest pierwsze pięć książek, jakie chciałabym przeczytać. Em, następnie chciałabym w końcu przeczytać Zniewolonego Księcia, e, C S Pacat, chyba tak się powinno czytać jej nazwisko. E, w każdym razie moja siostrzenica, e, bardzo zachwala tę trylogię, i, ale wiem też, e, że są liczne głosy sprzeciwu i nienawiści w stosunku do tych książek, więc mam nadzieję, że no wiecie, że przeczytam tę książkę i sama będę mogła wydać jakiś tam osąd, e, i że nie wiem, że ta książka mi się spodoba. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo mam wszystkie trzy części na półce i kupiłam je. I no po prostu jak one mi się nie spodobają, to będę taka zła, ale to będę taka zła. No ale nic. Mam nadzieję, że ją przeczytam.
Następnie będę robić yy, re, re, Reddit, <laughs> chyba tak to się powinno mówić, yy, Hopeless, Colleen Hoover. Yy, ja tę książkę już czytałam, słuchajcie, żeby was nie skłamać, trzy lata temu, w dwa tysiące siedemnastym roku chyba. No i pokochałam tę książkę. W ogóle Colleen Hoover to jest jedna z moich e, takich e, bardziej lubianych autorek. No więc słuchajcie, ja sobie zakupiłam Hopeless na Vinted swoją drogą. No i będę czytać na pewno. Na pewno będę czytać. Tutaj taka ciekawostka, czytałam też Losing Hope, czyli tę samą historię, ale opowiedzianą z punktu widzenia tego głównego męskiego bohatera. Tylko kurczę, ja nie pamiętam, jak on się nazywał. Dina. Z punktu widzenia Dina. No i no wiecie, no tak średnio w sumie to tak... No nie wiem, no chyba jednak wolę tą historię, tą Hopeless. Jako wiecie, ten pierwowzór i tą pierwszą część, to raczej będę fanką tylko Hopeless. No i na pewno ją też będę sobie czytać. Następnie mamy coś z kryminału i będę czytać Lęk Huberta Hendera. Jest to, jeżeli nie wiecie, jest to autor, który w ogóle urodził się w Jeleniej Górze. I on pisze kryminały, a przynajmniej ten i były jeszcze dwa inne, których akcja dzieje się właśnie w Jeleniej Górze i okolicach, więc to jest bardzo ciekawe. No bo wiecie, to jest miasto, w którym ja mieszkam, więc no to naprawdę jest coś fajnego, coś ciekawego przeczytać o własnym mieście w książce takiej, wiecie, fabularyzowanej, a nie żadnej reportażowej. No więc na pewno będę czytać tę książkę. I y, dla ciekawskich kupiłam ją w ogóle, bo jej nakład chyba się już skończył, tak mi się coś kojarzy, albo się już wykańcza. Y, bo ja ją, słuchajcie, kupiłam na taniej książce y, z outletu. Więc taka ciekawostka. Następnie y, mam w planach przeczytać, słuchajcie, książkę, która była hypowana i była bardzo poczytna i była bardzo popularna y, już lata temu, bo ona była... Kiedy ona była popularna? W dwa tysiące szesnastym roku albo w dwa tysiące siedemnastym. Jakoś, jakoś te lata, tak. To wtedy było, jak ja dołączyłam dopiero do um, blogosfery książkowej i kiedy dołączyłam do Bookstagrama. A mowa o Królu Kruków. Królu Kruków, dobrze powiedziałam. E, Maggie Stiefvater. Ja mam e, wszystkie cztery części tej serii. E, jeszcze ich nie przeczytałam absolutnie. W ogóle pamiętam, że Król Kruków to był ym, taki biały kruk, nawiązując do tytułu, yy, bo, bo tej książki nigdzie nie można było dostać. Ja ją kupiłam chyba na Dedalusie za dziesięć złotych. Yy, więc yy, no bardzo fajnie, bardzo spoko. Yy, no i tyle po prostu. Będę chciała przeczytać tę książkę.
Następnie będę chciała przeczytać sobie trzeci tom y, Zaginionych Miast. Jestem w trakcie drugiego tomu. Y, no i cóż, no uwielbiam pióro autorki. Y, bardzo mi się podobają te książki. Pierwszy tom był rewelacyjny, drugi tom y, jest też dobry, chociaż jestem w sumie dopiero na początku, więc no nie mogę jeszcze powiedzieć, czy wiecie, czy jest lepszy, czy gorszy od pierwszego tomu. No ale na pewno trzeci tom będę czytać sobie nowym, po nowym roku. Taki mam plan. No i tyle. Mam też nadzieję, że wydawnictwo E U V będzie wydawać w tym roku kolejne części tej serii. Następnie tutaj pokażę część numer jeden, ale coś, co zaliczam do jednej książki, bo będę czytać Księżycowe Miasto Sary J. Maas. Um, bo słuchajcie, ja bardzo lubię tę autorkę. Zresztą ja już to mówiłam i pisałam chyba bardzo dużo razy. Szklany Tron to uwielbiam. Wiem, że jest mnóstwo przeciwników tej serii. Yy, natomiast no ja mam do tej serii jednak jakiś tam sentyment. No i Szklany Tron to jednak, wiecie, to będą książki, które gdzieś tam zostaną chyba ze mną już zawsze. No więc na pewno będę czytać te książki, bo jestem ciekawa, co tutaj autorka odjaniepawliła, co tutaj namieszała, bo wiem, że też te książki zbierają różne opinie, bardzo różne. Jedni je kochają, drudzy nienawidzą, także no jestem bardzo ciekawa. O, muszę przesunąć sobie to do ściany. O, dobra. Następnie będę czytać Ja, Diablica Katarzyny Bereniki Miszczuk. W sensie to jest pierwszy tom serii, ale ja na pewno będę czytać, wiecie, też inne <laughs> książki z tej serii. Um, no, ale pokazuję tutaj pierwszy tom, żeby nie było. Będę go czytać e, też w tym roku. E, ja Diablica, ja Anielica, e, ja Potępiona i ja Ocalona. Tak chyba to idzie. E, no i tyle. Jestem bardzo ciekawa tej serii, bo ja e, pióro tej autorki bardzo lubię. Mm, ja jestem ciekawa tych książek, po prostu. Zaczynamy już drugą kubkę, e, którą sobie tutaj przygotowałam. I mamy tutaj Anna and the French Kiss, czyli w wolnym tłumaczeniu Anna i francuski pocałunek, chociaż u nas to zostało przetłumaczone jako Anna i pocałunek w Paryżu. Rozumiem, dlaczego się tak stało, bo ten tytuł jest po prostu dwuznaczny, ale nieważne. Ja zaczęłam tę książkę, słuchajcie, czytać w tym roku, nawet jestem na dwudziestej stronie, ale no po prostu, wiecie, no tutaj natłok obowiązków, natłok różnych innych książek do czytania sprawił, że odłożyłam tę książkę. No ale na pewno będę chciała ją kontynuować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo słuchajcie, ta książka ma naprawdę łatwy angielski. W sensie, no ja ją czytam i ja rozumiem zdecydowanie większość tekstu i wiem, co tutaj się dzieje, więc no będę ją sobie czytać. A w ramach ciekawostki jeszcze dopowiem, że ja nadal nie skończyłam e, książki e, Tahereh Mafi. E, U nas to jest Gdyby ocean nosił twoje imię. Ale zapomniałem, jak to było po Avleos. A Very Large Expanse of Sea. Właśnie, to było tak. Eee, no, to jeszcze nie skończyłam tej książki i chyba domyślam się dlaczego. Chyba to po prostu dlatego, że jednak no pióro autorki nie do końca mi podchodzi i jednak no... No nie wiem, no wiecie co, jeżeli ja się męczę z książką jakąś y, prawie dwa lata, no to to jest chyba już y, naprawdę źle. Y, no więc, no nie wiem. Nie wiem, po prostu ja nie wiem. Może mi się uda w tym roku ją skończyć, mam nadzieję. No ale chyba to właśnie przez to, że po prostu pióro autorki mi gdzieś tam nie leży i jednak ta książka, ta historia, no jednak to nie jest to, co mi się jakoś podoba. No ale nic. Następnie w tym roku będę chciała przeczytać tego Kloca w końcu. To Stephena Kinga. Ja tę książkę dostałam w zeszłym roku na święta od mojej mamy. I właściwie sama poprosiłam o tę książkę, bo powiedziałam, że mamo, ja chcę tą książkę, ja ją będę czytać, proszę, kup mi. Um, no i tak, zaczęłam ją, zaczęłam ją, zaczęłam ją, okej? Zaczęłam ją. Przeczytałam aż czterdzieści sześć stron, także y, liczy się, że zaczęłam tę książkę. Um, zaczęłam ją w sumie tuż po obejrzeniu drugiej części to. Swoją drogą druga część to była beznadzieja. Nieważne. No, ale zaczęłam tę książkę, no i na pewno będę ją kontynuować w tym roku. Jest ona bardzo gruba, bo ona ma aż um, tysiąc dziewięćdziesiąt, no tysiąc sto stron. tysiąc sto stron. Także wiecie. Będzie ciekawie. Bardzo będzie tutaj ciekawie. Yy, no. Więc tyle. Będę sobie czytać. Yy, I ta okładka jest bardzo ładna. Tak, by the way. <laughs> Dobra. Yy, następnie mamy yy, trzy tomy pewnej serii, którą zaczęłam czytać w tym roku. Yy, a mowa o prywatnym śledztwie Agaty Brock. Ym, tak, ja przeczytałam w tym roku pierwszy tom. Yy, niestety yy, czekałam na kontynuację tej yy, serii. Z racji tego, że po prostu no gdzieś tam, wiecie, no, no był błąd chyba w magazynie, bo wydawnictwo przez przypadek wysłało mi tom pierwszy i, no, i tom trzeci, a ja chciałam, wiecie, przeczytać to po kolei, więc dosłali mi tom drugi i czwarty, z czego oczywiście bardzo się cieszę. No i tutaj mam tom drugi, czyli um, Gwiaździstą Noc. To jest w ogóle chyba takie świąteczne trochę bardziej. W sensie takie, wiecie, świąteczne, zimowe.
No nie wiem, nieważne. Yy, także będę czytać yy, też w nadchodzącym roku. Następnie mamy Stratę. Swoją drogą te okładki są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Yy, I mamy Katastrofalny błąd. No i też te książeczki są cieniutkie, słuchajcie, one mają po dwieście dwadzieścia stron, dwieście trzydzieści, więc to jest naprawdę jedno popołudnie i macie książkę z głowy, że tak powiem. Następnie, teraz już przechodzimy do takich bardziej klasyków, bo to już jest ostatnie książki, jakie wam tutaj pokażę. Um, w końcu będę czytać, będę kontynuować przygodę z Harrym Potterem. Taki mam plan. Chciałabym przeczytać w tym roku trzeci tom Harry'ego Pottera, czyli yy, Harry Potter i więzień Azkabanu. Yy, no, po prostu. <laughs> Pierwszy i drugi tom czytałam w dwa tysiące siedemnastym roku chyba też. Um, no więc w końcu wypadałoby, yy, wiecie, kontynuować gdzieś tam tą moją przygodę z Harrym Potterem i z piórem J K Rowling. Mam nadzieję, że mi się to uda i mam nadzieję, że ten tom mi się spodoba. A teraz przechodzimy już bezpośrednio do klasyków klasyków. I mam tutaj e, w sumie sześć książek. Najpierw pokażę Wam te dwie. E, chciałabym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kontynuować swoją przygodę z Anią z Zielonego Wzgórza, e, więc stąd chcę przeczytać tom numer dwa, czyli Ania z Avonlea, e, oraz tom numer trzy, czyli Ania na Uniwersytecie. Um, no, po prostu. E, czytałam w tym roku e, Anię z Zielonego Wzgórza mm, po raz drugi w swoim życiu e, i utrzymuję nadal, że jest to moja ulubiona książka, e, taka kojarząca mi się, wiecie, z lekturami i z podstawówką i tak dalej. No po prostu, no, ta Ania to ma coś w sobie takiego, co sprawia, że mnie to bardzo, bardzo przyciąga i sprawia, że chcę poznawać jej przygody dalej. E, następnie, a propos nawiązując do Ani z Zielonego Wzgórza, będę chciała sobie przeczytać Dziwne losy Jane Eyre, chociaż u mnie e, ja mam tą taką e, wersję e, z tej kolekcji klasyków, coś takiego, klasyków romantycznych, coś, co, coś w ten deseń. E, I mam tutaj em, po prostu to jest ten zatytułowany Jane Eyre. No ale to chyba raczej się nie różni niczym od, wiecie, tylko tytuł. Więc tutaj mamy część pierwszą Jane Eyre, a tutaj mamy część drugą i to również zaliczam jako jedna cała książka, powiedzmy. Więc tak, na pewno będę sobie czytać te książki, a także chciałabym przeczytać Dumę i Uprzedzenie Jane Austen, bo, bo, bo tak, po prostu, bo tak, bo Dumę i Uprzedzenia to jest książka Ponadczasowa, którą kochają miliony, a ja nigdy tego nie czytałam, oglądałam tylko film kilka razy. Przyznaję się bez bicia. Film uwielbiam z Keirą Knightley, a książkę jeszcze nie czytałam, ale mam ogromną nadzieję, że mi się uda to nadrobić w tym roku. I ostatnim klasykiem, jakiemu chcę podołać, są Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Ta książka już stoi na mojej półce chyba z dobrych pięć lat, cztery, coś koło tego. Ja ją kiedyś, słuchajcie, zaczęłam. Ja ją kiedyś zaczęłam, ale doszłam do... Do, do której strony ja doszłam? Nawet chyba nie byłam na setnej stronie i po prostu przerwałam tę książkę, bo no jakoś mnie to tak znudziło i nie czytałam dalej, no ale bardzo chcę wrócić do tej historii, bo już nie pamiętam, co tutaj się działo, więc no, po prostu. Yy, Okej, ile mamy książek? Yy, dużo. <laughs> Jak liczyłam wcześniej, to dwadzieścia pięć książek. Ym, także tak to się prezentuje. Tyle będę czytać. Mam nadzieję, że mi się uda to wszystko przeczytać. Mam nadzieję, że będę mogła Wam na bieżąco tutaj zdawać relacje, czy przeczytałam te książki, czy nie. Mam nadzieję też, że mi się wszystkie spodobają. No i tyle. Po prostu to jest mój T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Możecie mi dać znać w komentarzu, co Wy macie w planach przeczytać w przyszłym roku. Być może nasze plany się pokrywają i będziemy mogli zorganizować wspólnie jakiś maraton. Kto wie, kto wie. No i tyle. Dajcie znać też, czy czytaliście którąś z tych książek i czy Wam się ona podobała. Tego też jestem bardzo ciekawa. A ja się już z Wami dziś żegnam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!